Mamy 3:00 nad ranem w sobotę. Meldujemy również Przemek wykonanie zadania.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o Seicento, o tym najsłynniejszym Seicento, bo to trzeba zawsze podkreślać. Jeszcze troszkę kawy, za chwilę przychodzą chłopaki i coś zrobią z Sejakiem. Seicento wróciło już od blacharza, jest gotowe tak naprawdę do składania, ale zanim złożymy wnętrze, zanim zrobimy wszystko na gotowo, jest jeszcze jeden temat, który na pewno musi się tutaj pojawić. A właściwie dwa tematy, czyli wygłuszenie auta, niech to będzie komfortowe Seicento, to pierwsza rzecz, i fajne audio, niech dobrze gra, bo to jest rock'n'rollowy czas, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to dużo muzyki, dużo zabawy, rozrywki, więc na pewno fajnie grające audio w takim kolorowym samochodzie będzie bardzo, bardzo istotnie. Ale za to będą odpowiadali goście, którzy za chwilę tutaj się pojawią. Są z Car Comfort Company, w Neogarażu prowadzą swoją firmę, gdzie wygłuszają, gdzie zakładają audio, gdzie dbają o samochody, żeby były komfortowe, ciche w środku, a przy okazji dobrze grały. I tak samo zadbają o ten samochód, o Seicento, czyli krótko mówiąc, wygłuszą auto, włożą do niego audio, ale w szczegółach to oni się wypowiedzą, bo powinni, myślę, zaraz przyjechać. Dwa łyki kawy i będą już na miejscu. I oto właśnie oni. Mówiłem wam, przyjdzie dwóch chłopów, będą oklejać Sejaka. Siemanko.
Cześć, witaj.
Dobry dzionek.
Witam. Ja ich oczywiście znam, ale oni się wam zaraz przedstawią.
Karol z tej strony, firma Car Comfort Company.
I Michał, tak samo Car Comfort Company.
Widzieliście dwóch gości z tej samej firmy i będą współpracować. To nie jest takie łatwe czasami, ale tutaj akurat się uda. Dobrze, projekt Sejak, wszyscy wiemy, na czym polega. Ma być rock'n'rollowo, będzie kolorowo, będzie fajnie, będzie miło, będzie głośno, rozumiem?
Dokładnie.
Będzie coś grało?
Będzie grało?
Będzie też grało.
Ale z drugiej strony będzie też cicho.
Dokładnie tak.
To na razie o tym, co cicho.
Będzie cicho.
Co macie, co będziemy wkładali, jak to wszystko będzie się, bo wiecie, ja kiedyś wygłuszyłem kilka samochodów w życiu, ale to zawsze jest jednak amatorka, a nie taki profesjonalizm.
Jasne.
Czego wy używacie i co to będzie?
Dokładnie.
Po kolei.
Zaczynamy od maty butylowej 2 mm, którą zastosujemy na każdy element. Wykleimy wszystko w środku, wykleimy też na zewnątrz, czyli nadkola od zewnątrz również zrobimy. Do tego zrobimy też maskę.
Ile on, przepraszam, na wadze przybierze?
Myślę, że około 20 kg, spokojnie.
A nie, to nie jest taki.
Nie jest tak źle, to się tak wydaje, tu masz większy kawałek, więc jakby z tego to wynika.
Nie, to nie jest dużo.
Musi to nam dociążyć, żeby ten rezonans blachy został zlikwidowany.
Czyli to służy do tego, żeby blacha, która jest lekka, nie rezonowała podczas jazdy, podczas dźwięków i tak dalej, tak?
Tak jest. I tworzymy wtedy taką typową barierę dla hałasu, bo mamy wysokiej gęstości materiał. I to jest nasza podstawa.
Dobra.
I następnie przechodzimy do różnego rodzaju pianek. Mamy piankę otwartokomórkową, możesz sobie fajnie zobaczyć, bardzo miękka, bardzo się fajnie układa.
Czy otwartokomórkowa ma to do siebie, że bierze wilgoć?
Tak, dlatego nie będzie w elementach, w których bierze wodę. Wilgoć nie w elementach, w których...
A, wiesz, znam się na tym. <laughs>
A widzisz, jednak.
Trochę wiesz, będzie w elementach, w których to nie ma z tym problemu.
Tak.
Boczki drzwi, na pewno też dach, część elementów nadkoli w tylnej części nadwozia.
No tak, a jej elastyczność pozwoli ją lepiej ułożyć, nie?
Dokładnie tak.
Czyli dobra, czyli to jest otwartokomórkowa?
Dokładnie.
Generalnie o co chodzi? Chodzi o to, że komórki, z których ona się składa, te bąbelki są otwarte, czyli mogą przemiać wilgoć, dlatego nie stosujemy tego w żadnych elementach, gdzie na przykład stawiamy nogi z mokrymi butami, gdzie coś mogłoby wciec.
Dokładnie tak.
Dobra, odstawiamy to.
Otóż to. I przechodzimy do pianki zamkniętokomórkowej, która dzięki temu właśnie nam się sprawdzi fajnie na podłodze. Izoluje nam też, izoluje dodatkowo termicznie, więc działa nam to w dwie strony. No raczej tu klimatyzacji nie mamy, więc trzeba będzie...
A, bo to może zadziałać też termicznie w rozumieniu nie tylko, że jak jest za zimno, ale też jak jest za gorąco.
Tak. Dokładnie. Tak, to działa w dwie strony, dokładnie. Tak
Wolniej się nagrzewa i wolniej się studzi.
jak robisz to w kamperze, jak robisz to w wyprawówce.
Dobra. A, czyli, no tak, bo to są też rozwiązania do kamperów i tak dalej.
Dokładnie tak.
Dobrze, jeżeli chodzi o wyklejenie tego auta, wygłuszenie, przepraszam, nie wyklejenie, tylko wygłuszenie, wiem, to nie wolno mylić pojęć. Ile to czasu wam zajmie?
Myślę, że 3-4 dni musimy na to liczyć, biorąc pod uwagę, że jeszcze będziemy pracowali tutaj z kompletem audio.
Rozumiem, że audio to jeszcze niespodzianka, nie zdradzicie.
Nie, dzisiaj jeszcze nie możemy.
Czyli trzeba dalej oglądać, co chłopcy wymyślili do włożenia do audio, więc nie wyłączajcie odbiorników, tylko po prostu będziecie musieli poczekać.
Dokładnie.
Dobrze, czyli co, ja zostawiam w waszych opiekuńczych rękach samochód, wy się tym zajmujecie.
Tak jest. Dokładnie.
Jakby coś, to pamiętajcie, że chłopaków zawsze można też znaleźć w Neogarażu na Gierdziejewskiego 1, ale na razie pracujecie u mnie w Motosyntezie, więc ja wam to wszystko zostawiam.
Otóż to. Po to tu jesteśmy.
Sejak do waszej dyspozycji, jest pełno bałaganu w środku, ale <laughs> właśnie chciałem powiedzieć, to nie jest pierwszyzna.
Dzień jak co dzień. Dzień jak co dzień, tak.
Czyli 4 dni czas pracy, plus audio, plus wszystko, czyli myślę, że pamiętajcie, do finału jest bardzo blisko, ale wyrobimy się.
Tak jest. Damy radę, oczywiście, że tak.
Wyrobimy się.
Dobra, to działajcie, a my będziemy co jakiś czas zaglądali do chłopaków, żeby patrzeć, żeby nadzorować, żeby pilnować, żeby później nie było, że nagle okazało się, ty, finał, cholera, a tutaj radio nie podłączone.
Dzięki bardzo.
Nie, nie, będziemy tutaj co chwilę zerkać, patrzeć im na ręce, chociaż wiem, że nie wolno patrzeć fachowcom na ręce, ale patrzeć z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby trochę się uczyć, a po drugie, żeby rzeczywiście pilnować czasu, bo czas zaczyna płynąć bardzo nieubłaganie, jest mniej czasu tak naprawdę niż nawet jeżeli robię Dudę kontra Szafrański. Tam jednak ten bufor jest prawie dwutygodniowy. Tu bufor to 3 dni. Dobra, oglądajcie dalej, co chłopaki robią z wygłuszeniem.
Mamy trzecią nad ranem w sobotę. Meldujemy również Przemek wykonanie zadania. Wszystko działa, wszystko podłączone, wszystko jest jak należy. Panele zamontowane, podocinane, głośniki również. Wszystko jest na swoim miejscu, wzmacniacz podłączony, subwoofer wielkości 10 cali również sobie tutaj fajnie siedzi. Półka dostarczona przez Projekt X również jest dopasowana, zostaje złożyć wnętrze i całą resztę prac wykonać. Jednak my ze swojej strony kończymy i liczymy na owocną licytację.
W odcinku o wygłuszeniu, który właśnie jest, jestem wam winien pewne wyjaśnienie i wytłumaczenie. Niestety chłopaki nie mogli wystąpić w tym finalnym momencie, dlatego że po prostu kilka nocy do trzeciej, czwartej rano praca spowodowała, że są zmęczeni, śpią, odsypiają, ale ja mogę za to zrobić tak, zrobić sobie tak i na przykład zapodać sobie jakąś melodyjkę. Niech to będzie, o, tak. I docenić, jak pięknie gra. Auto jest wygłuszone, auto jest wycieplone dzięki temu też. Dobra, już. Jezu, się rozgrał teraz. Dobra. Samochód jest wygłuszony. Wszystko tutaj jest naprawdę powygłuszane, więc też będzie cieplutki do jeżdżenia, bo będzie przyjemniej. Dodatkowo, co jest bardzo ważne, naprawdę audio gra i wzmacniacz, i subwoofer, i te głośniki, i wysokotonowe, i niskie, i wszystkie średnie. Naprawdę to świetnie tutaj skorespondowało się, więc Car Comfort Company, bardzo pięknie dziękuję za współudział w projekcie Seicento na WOŚP. I co? Mam nadzieję, że jakieś jeszcze projekty będziemy wygłuszać, jeszcze będziemy zakładali nie jedno audio. Dzięki serdecznie i słuchajcie, jest jeszcze kilka innych odcinków, co się działo z tym samochodem, jak to wszystko się tu toczyło, więc co? Pozdrawiam Was serdecznie. Czuj duch!